A, straciłeś na czarnego ogryzka.
To mnie.
No nic.
Trudno. Jak nie ten, to następny.
No, ale ten już ma tam jakieś siły. Chyba aż tak bardzo nie oberwiesz, bo to nie jest dokładnie ten. Bo to nie jest ten pindziuch, który... To nie jest ten pindziuch, który ma giganty, także tyle i dobrego. <coughs> Ale się chociaż pobawisz.
Ale się boję.
No chociaż 5 diabłów to tyle, to już na to trzeba uważać, ale... A nie, przepraszam, widzę, patrzę, nie, bo tak spojrzałem na to... Nie, nie trzeba. Dawaj spowolnienie, co się będziesz. <laughs> Nie no, faktycznie dobrze obsadzę. Nie, niech podejdą.
Te?
Znaczy jak wolisz, tylko...
Lacz go?
Znaczy on ma... Co on ma? Mnichów ma, jeśli ze strzeleckich, także...
Dobra, zabij. No to żeś zabił.
No jednego, o co ci chodzi.
Dobra, defend.
A ten potrafi latać.
Ty leć.
Panfe. Strzela.
Żegnam.
To było piękne. Straciłeś upiornego.
Ała.
Dobra, wiem, że masz ożywienie, ale to jeszcze nie w tej turze. No, behemoty są fajne nawet. Korzystaj. Kuba, mówię ci, teraz masz szansę.
Co by mu tu zdjąć?
Na pewno jednorożca. Ale nie z tej strony. Nie, bo chodzi o to, że jak je zdejmiesz, to będziesz mieć otwartą bramę.
Ale smokiem zdjąć ich? Pojebało cię?
Znaczy ogólnie mówiłem.
Żegnam. O, masz behemota. Jaka szkoda.
To ten mój. Tak przy okazji.
Zabij.
Zabity.
Dziękuję. Inferno jest strasznie słabym zamkiem w tym. Znaczy miastem w tym.
I'm on a highway.
Zdjąłeś mi smoka, powiadasz. Jaka szkoda.
Ty, przypomniało mi się, ja mam gościa z ożywieniem.
A na co ci ożywienie?
A zaś.
W sumie.
No tak, kurwa, kościeje.
Priorytet. Pozbądź się tych główien.
Smacznego.
Żegnam pana.
Czy pomógł? No, upiory straciłeś, ale masz za to kościeje. Kościeje!
Suń się!
I tak dzisiaj nie wleziesz.
W sumie. Czekaj, co ty tam miałeś? W Infernie warto budować
Wszystko ma. Wrota wymiarów są fajowe.
to.
Co to robi?
Plus 2 do mocy.
Ale do wącącego garnizonem oblężenia.
Aha.
<laughs> To nie Heroesy piątka.
Nie, czekaj, pamiętam, że w Infernie było coś, co dawało stały boost, ale co to było?
Chyba nie. Bractwo Ognia.
Bractwo ognia. No, no to już chyba to...
Dokładnie.
A nie, muszę jeszcze wejść, dobra.
No to dobra, na szczęście daleko nie polazłeś. No to se chyba...
No.
Czekaj, co tam ma? A nie, to jednak ten.
To jest skurwiel. Ale może się obronię.
Kurwa. Czyli ma dwie takie armie, no dobra.
Ale nie ma już tego Inferna, więc...
Ale ma jeszcze jedno miasto chyba tam za winklem. No dobra, moja kolej.
Dobra, nie jest tragicznie. On w końcu stracił to miasto, a zaraz straci życie.
To teraz tak. Tykę jednak mam.
Zrób magic save'a.
Tak. Najwyżej zrobimy... To w ogóle działa? <laughs> Myśmy zrobili tylko dwa save'y w trakcie. Dobra. Are you reds ready to rumble?
No.
Albo po prostu mnie zajebią.
<laughs> Czarami miotaj w nich jak szatan.
Mój nie ma czarów.
A szkoda, bo slow, przydałoby się, żeby slow wleciał.
Znaczy coś tam pewnie ma.
Bo on chyba całą mapę przelatuje, te niebieskie gówno.
Mhm. Kurwa, szybkie są. No dobra, trzeba będzie pokombinować. Na rogach zostawiamy strzelców. Nastąp się.
A właśnie, czy to jest...
Hello, motherfucker. Coś takiego?
No może.
A czekaj, bo zieje skurczybyk. To może jednak trochę się rozproszymy.
A czym on żyje? Siarką, czy...
A bo mi to... A jeszcze wzbudza strach, ja pierdolę.
Jak zmory z piątki? Że minusy...
A nie czwórki?
Nie, w piątce.
W piątce też? Dobra, uwaga. To będzie bolało. Nie wiem kogo, ale będzie. Dzięki, stary!
Bardzo mi to pomogło!
Ile mnie jebnie? 70, 80 razy 3. No mogę jednego stracić. No dobra. Ale jak trzeba się... Ale jak się bawi...
Warto chyba.
O kurwa, akurat to by mi się przydało. Ale jak się bawić, to się bawi.
Ale zdjąłeś mu kontratak. Chyba że ma nieograniczony. Ale to byłoby już przegięcie.
Nie, no to by było po prostu też... Nawet jednego nie zdjąłem. O, to będzie śmieszne.
W złotej edycji...
<laughs>
Troglodytą. Przypomniało mi się, jak ja kościejami.
Czy on jest debilem?
<laughs> Nie, to mnie to pasuje. Chociaż zrobiłem błąd.
Jaki?
Nie powinienem wysłać na niego smoki w pierwszej kolejności.
A tam trudno.
Skurwa.
Czemu się go boją?
Bo są dwa. Może.
<laughs>
Czekaj. Zrobię to jednak. Ale chyba dam radę jeszcze. Ile ma? 1122 jeszcze. To było dobre.
Nie no, te straty chyba są warte smoków.
No my... Tylko czy będę mieć na niej forsę?
Nie no, chyba tam z 20 ponad kafli ma.
Ile ja mam tej forsy? Ty, to ja się nie doceniam chyba. To ma chyba niezłe boosty do... Nie, nie zejdzie jeszcze. <laughs> Super, jest kuźwa. Z balisty. To było piękne.
Nie no, te straty są świetne jak na 3 smoki.
A to. A nie, to tego nie odkupię chyba za bardzo. Wóz z amunicją, wózy z amunicją trochę szkoda, ale... Uwa.
20 rtęci! Za jednego!
No trudno. Jak się bawić, to się bawić.
Ale jeden chyba smok to jednak jest już coś. Z 3 tytany chyba położę jak nic. Nie, to chyba byłoby zbyt piękne.
70, 80. Plus moje jeszcze boosty do ataku. No zobacz to.
O kurwa.
No to wygląda ładnie. A jeszcze.
Stary, to jest potwór, a nie jednostka.
A to jest tylko jeden. A ja jeszcze zerknę w przegląd królestwa.
Wszystko na rtęć.
3 punkty siarki dziennie. Razy 7. Czyli spokojnie mnie stać, żeby sobie... Chociaż jeden ma chyba taki troszeczkę taki podpierdzielony, także no to może dwa.
Czekaj, być może będę musiał otworzyć drzwi.
Mhm.
Lepiej to zrobię. Zaraz wracam.
Ja się rozejrzę.
Jednak na szczęście nie było to konieczne.
Zależy. Dobra, leci Hilfe. Kuwa nie tu. Szukaj monolitu.
Ale w sumie na brązowego możesz zrafować.
Tym to nie wiem. Może mu zgarnę miasto. Jak tu będzie. Ale miałem ci wsparcie wysłać, a nie.
Dobra, damy radę. Albo i nie.
Radę, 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 kumku. Budujemy się. Nie będziemy tego ulepszać. A jeszcze jedno pytanko. No dobra, nie no, bo patrzę, jak mi to styknie na smoki, co nie?
Parę tygodni. On tu jeszcze musi do mnie dopłynąć.
No ale...
Chociaż chyba ma czym.
To zgaduję, że na kryształowego to chyba potrzebne jest 20 kryształków.
A, to tam. Zdaje się, że tak. Dobra, zerknę zaraz sobie. Czekaj. Cyk. Uwaga. A, nawet nie idzie na miasto chyba.
Chyba ma jakiś kryzys.
Czekaj. Osobowości.
Szlak. Jednak dobra, możesz raszować tego brązowego, bo on chyba wybrał się do mnie.
No ja zdaję sobie sprawę, że on ma dosyć blisko do portali w tym momencie.
Czekaj. I patrz. Oto i o to mi chodzi. Ale nie starczy mi ruchu teraz przez ten ruch.
Ruchu?
Ruchu, ruchu, ruchu.
Plus jest taki, że cały czas masz 3 miasta. Czego też? Retanci nie masz tak przy okazji.
On ruszył się z miasta, więc jeśli go szybko zraszuję, to powinienem dać radę.
A co z tego, że go szybko zrasujesz, skoro masz tydzień?
Jaki tydzień? Znaczy może uda mi... Chodzi mi o to, że jeśli do tego miasta Nie, nie da rady.
Nie. Lepiej siedź w mieście, póki tam jest. Póki...
Właśnie on sobie poszedł. On wszedł przez ten portal i go...
A, monolith. A to chyba, że. To czekaj, stój, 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 stój.
I sobie...
Ale on jest, zdaje się, tu. O właśnie.
No to sobie podpisał na siebie wyrok.
A to nie, a nie, to w takim razie okej. To baw się dobrze.
Dobrze.
Się baw. A co ja, czekaj, co ja chciałem sprawdzić?
A ja będę musiał...
A, kryształowe smoki, dobra, już momencik.
Czekaj, ale martwi mnie jeszcze to, że brązowy gdzieś się tu kręci. Ale chyba daleko jest. Właśnie tyle mamy tego terenu, że ciężko stwierdzić, ale gdzieś on mi chyba wlazł.
Już zaglądamy, kurwa mać. Ja, skinia Behemota. Heroes 3. Kącik literacki?
I dojdzie w 3 dni. Idealnie w sam raz, żeby mi nie zwerbował woja.
Ty to nie ci nie umarli. Ja dochodzę w 3 minuty, a oni kuźwa 3 dni. Skubans. A, dobra, teraz ja.
Wiedziałeś o tym, że orgazm świni potrafi trwać 20 minut?
Co?
Wiedziałeś o tym, że orgazm świni potrafi trwać 20 minut?
No i?
I nic.
No, wiesz, zależy jak to u nich działa, co nie? Po co ja tu wlazłem?
Nie wiem. Poczary?
No, w sumie może.
Weź kup w końcu książkę może.
Nie no, może, nie no, chyba już mam. Nie no, mam przecież wizję mam.
No to co ja teraz mam robić? Bo właściwie za bardzo ruszyć się stąd nie mogę.
A ja się tak zastanawiam, czy hejstować moje wojska na dzień dobry, czy slowować armię wroga.
O, może je wypróbuję. Czy wzięcie tych gości będzie złym pomysłem bardzo?
Tam.
Znaczy mam plus do morali, bo mam dowodzenie, ale...
Wiesz co, możliwe, że gracz niebieski mnie będzie teraz próbował jakieś miasto zdobyć, bo możliwe, że zająłem mu ostatnie.
O.
A nie, ma jeszcze nekropolię, to raczej tego nie będzie robił.
No dobra. Gościu może sobie tu zostanie, ogarnie smoki.
A jeśli zraszuje na moje miasto Inferno, to podpiszę na siebie wyrok.
A propos raszowania. O właśnie.
No to chyba jego biom startowy.
To też mam blisko. Typ, tyryp, typ, typ, tyryp. Czy on nie zajmował już rtęci? Jednej? Nie. No to co? Zbieramy smoki. O, a przepraszam, jeszcze się rozejrzę. Dzień dobry.
O, proszę.
<laughs> No nie no, nie będę ogryzkiem tego robić.
Ale możesz armię jego sprawdzić. On jest gównem.
Jakby... O! A nie, on jest tutaj.
To bierzesz ten zamek na klatę?
Znaczy nawet ten gościu bym... Czekaj. A, weź go zgarnij może. Tym bardziej, że zajął ci miasto.
Zniszczę.
Chwileczkę. O kurwa mać. Wiedziałem! Tak wjebał się do mojego biomu.
No cóż.
I mam nadzieję, że zrobi to co zwykle.
Ała.
No jego też to zaboli, spoko.
Ale się boję. To na dzień dobry obowiązkowo.
Strona wcześniej.
Na dzień dobry. Na dobranoc.
I co teraz?
Przydałby się haste.
A, chciałem... Dobra, to szybko ci znajdę te kryształowe smoki. To jest pewnie tak. O. Mało fuel, parę do 5 do 9. To przy okazji sobie zerknąłem ciekawostkę. Legion 4000. Co mnie kurwa obchodzą kryształowe smoki?
Nie.
Mam błękit i tylko 10.
Czemu nie? Powiedz mi, czemu ja nie czuję smutku z powodu straty tych smoków?
Bo masz ożywienie?
Nie, bo mam na nie wyjebane totalnie.
Kuźwa, w ogóle nie potrzeba. Kompletny brak potrzeby. A nie, to nie ten.
Pizdę go.
Z prostej.
Ładnie.
No.
Ale przeżył.
No.
Dopiero.
Dobiję.
No. To się dobił. No, co się dobiłeś. Się kurwa lubi pastwić. O.
Zaboli! Mówiłem.
Czekaj, bo aż chcę zobaczyć, ile to było tych obrażeń. Upiór, no, do góry, wyżej. Wyżej. Ładna liczba.
No, mnie się podoba.
Dawaj, zrób im apokalipsę zombie. Ale zapierdalają.
W łeb. No nie zabił, serio. O, ale żarty się skończyły, wchodzą kościeje.
Dawaj. <laughs> Ty, ale zapieprzają.
Minimalne straty.
Ten pasyw. O.
A, nie przewidziałem tego.
<laughs> A, to już jakbyś chciał wiedzieć, czemu ci też tak zależało na tych.
No trudno.
To już wiesz.
To jak gdzie on jest?
Kto?
Sandro. Jak go prawym kliknę.
A mógłbyś... Lewiej. Prawiej, prawiej, prawiej. Jakbyś... O, wiesz co, jakbyś mógł portalem do mnie zerknąć, to byłbym wdzięczny.
Jakim portalem?
No, chociażby tędy. Znaczy nie, bo chodzi... Aha, dobra.
Chcę zraszować jego.
No to jedziesz.
Tylko czekaj, bo ta liczba mi się bardzo nie podoba.
Czego liczba?
Jaką trasę ubierzesz? Tak myślałem.
Najkrótszą, o co ci chodzi. O. Czekajcie chwilkę.
Wytnie się.
A teraz ja, dobra. Najwyżej pozabiera mi parę rzeczy, ja się powkurwiam. Znaczy już się wkurwiam. Dobra, poszukam monolitu i...
Jest jego zamek.
Kurwa.
Próbujesz? Jakby co, masz chyba hajs.
Kurwa pomocne.
Kurde, dużo miast ma ten niebieski. On się nie opierdzielał.
A my tak.
Gdyby jeszcze je rozbudowywał.
No właśnie, skąd on ma w ogóle taką armię, że...
Czekaj.
Nie, serio, skąd w ogóle ma taką armię, że... Wypróbujmy te smoczki, dobra? Nie wiem, czy będę je rekrutować, ale nie jest dobry pomysł.
Zrtęcie kompletnie.
Nie szkodzi, mam resztę. Nazbieram sobie smoków, może zbuduję, może zgarnę smoczą utopię.
<laughs> Bij.
Moc to jeden. To jest jeden smok. <laughs>
Spodziewałem się, że będzie mocniejszy.
A jednak straciłem. A nie, bo przeciw... No, ciekawe.
A, bo on ma minus do morali. To w sumie przydatne. Szkoda, że te smoki...
No właśnie, zgarnąć się czy nie? Nie, dobra, zostawię sobie. Albo inaczej zrobię nawet.
W sumie mogłeś mi zostawić. A nie, w sumie nie będę tam latał do ciebie po te smoki, powagi trochę.
No, w sam raz będzie.
Zresztą możesz mi je dostarczać, jeśli ci się chce. Zatrudnię jakiegoś ogryzka, żeby mi tam dostarczał te smoki, bo ty chyba możesz mi do miasta w mieście zostawiać swoje jednostki, jeśli mi pamięć nie myli.
Mhm. Zaraz sobie zerknę.
W sumie jakbyś był, no, mógł, no to byłoby bardzo miłe z twojej strony.
Dobra, po co ja to zrobiłem? A dobra, dobra, a już wiem, bo jestem debil. Tu nie. Tutaj? Chyba horda przeciwników.
No, one mocno biją z tego, co pamiętam.
Dobra, zaraz. No właśnie.
Wiem, bo
No to jest druga opcja.
w edycji Ostrza Armagedonu chyba, albo nawet w tej była kampania, w której bohater potrafił magów na tych właśnie czarodziei parsować i to było fajne.
No to chyba, że to. Myślę, że sam dam radę? O, czekaj. To zrobię tak.
Na zniszczenie ok. Spierdolić będą chcieli.
Ale profilaktycznie.
Już drugi save w trakcie tej misji. Dolać ci wody?
Tak. Zimna woda, zdrowia nie ten tekst. Dobra. Poćwiczymy sobie. I właśnie teraz mam dylemat, czy je zaatakować i zgarnąć expa.
Możesz atakować.
Nie no, chyba sobie poradzę.
No raczej.
No, zbiły się trochę.
One są strasznie gówniane, te smoki, nie ukrywają. Aczkolwiek, jeśli chodzi o moją skromną opinię, jeśli chodzi o siódmopoziomowe jednostki, to i tak cenię sobie tą jednostkę bardziej niż hydry.
Jaką ma prędkość?
Za szybkość.
9. 9.
A jeszcze w piątce była fajna akcja, że można było zbudować w mieście...
Muszę trochę przeoszczędzić jednak te smoki. Bo to jednak 26 kościanych smoków to jest mimo wszystko 26 kościanych smoków. Także na razie halt. A właśnie, co on tu ma?
No oślepienie na pewno przyda się przeciwko nieumarłym.
Aha, precyzja, dobra, to wiem.
Fortuna. A ruchome piaski co robiły?
A, że wcześniej na to nie wpadłem.
To jest spowolnienie.
Że wcześniej, no to
Nie, spowolnienie na nich.
że wcześniej na to nie wpadłem, to by lepiej ustawił te.
Chociaż na pierwszym poziomie to raczej chyba dużo ci to nie da.
Znaczy lepiej bym ustawił harpie, bo to mimo wszystko jednak mam jeszcze to. To sobie chyba wykorzystam.
Fortuna czy boska siła?
Błogosławieństwo.
Czyli boska siła. W sensie odpowiednik boskiej siły. Padają jak szmaty.
Ale to jednak im troszeczkę zajmie, zanim padną do reszty. Wiesz, i tak mi się troszeczkę oberwało, nie? Wystarczy. O właśnie. Chyba wiedziałem.
Smok jednego zdejmie.
Dwa nawet. Jeszcze poprawi. O.
A, bo tura się skończy, nowa zaczęła.
12 kościanych smoków zdjęło mi tyle obrażeń.
No słabo.
A to jest nie... No to mam go nieźle obsadzonego. Trudno, balistę mogę kupić.
Nie ma to jak priorytety.
Balistę mogę w zamku kupić. Chociaż wóz z amunicji, chociaż wóz z amunicją najbardziej mi szkoda.
No i masz mistrzowską logistykę. I tu masz łódź, możesz przepłynąć sobie.
Tylko właśnie nie wiem, czy ja chcę przepłynąć, bo to ja chcę w ogóle zrobić teraz. A, pozbieram, co mi zgarnął. Gdzie on w ogóle się Gdzie on polas?
Ty lepiej gnaj do swojego miasta.
Gdzie on polas? A, no tak. No gnać to ja sobie mogę z tym, co ja tu mam.
Tu jest chyba. Nie, to jestem ja.
Wiesz, gnać to ja sobie mogę. A nie zerkniesz mi tutaj? Gdzie on jest w ogóle w tej chwili? Chyba...
Wiesz co, ja mam problem, muszę u siebie trochę pożarów pogasić.
Czekaj. No to mamy problem.
Bo znając tego niebieskiego kutafona, to on mi zaraz wojsko
A gdzie on w ogóle jest? Czekaj, a propos niebieskich kutafonów. Gdzie on się podział?
Uciekł? Właśnie ta mapa jest strasznie gówniana w tej części, czasami ciężko z niej coś wykminić.
No ja nie... Czekaj, daj się rozejrzeć. A, tu jest.
A, widać go. Gundula. Bać się go? I ten cię nie zaatakował. To znaczy, że chyba się cyka.
Ja też się cykam, bo mogę... Te siły, które mam, lepiej chyba wykorzystać do zaatakowania brązowego mimo wszystko. O ile go dorwę. Muszę pozbierać sobie trochę... O, to przygotuję sobie trochę rtęci od razu. <laughs> Rtęć mistrz. A czekaj, a zanim to może? Nie, tu mam ratusz? Mam. A, no to jest ok na czysto. No, w sumie siary troszeczkę jeszcze mam zapasu.
Siara mi dał.
No.
Chociaż ten kurs wymiany boli.
No ile?
Taka magia RPG-ów. Co ja chciałem? Aha.
Znaczy to jest magia bardziej Heroesa, ale...
I co ja mam z tobą zrobić? Ta prukwa będzie mi tutaj latać po smoki na pewno. O właśnie, rozbudować miasteczko. Jak mnie zaatakuje, pozajmuje wszystko. Ty, ale wiesz co? Ja się w tej chwili nawet ładnie obstawiłem.
No.
Powoli mogę sobie gromadzić surowce, które wykorzystam do pozyskiwania sobie, nawet jak mi pozajmuje wszystkie miasto, zanim tutaj dojdzie, trochę czasu minie. Ja sobie spokojnie przez ten czas zgarnę błękitne smoki. Nie jest źle. Co by tu teraz?
Stajnie?
Jakie na razie? No i co ja mam z panem zrobić?
Zniszczyć.
Nie ma go tu gdzieś? A, już wiem skąd miał giganty. A, to już wiem co zrobię.
Znaczy
W sumie tego nie zająłem jeszcze.
giganty może mieć z tego, że on ma fortecę na północnym wschodzie.
Giganty ma też może mieć stąd.
A no.
Ale ja sobie... O, horda gryfów. Co to robi? Kurwa, dalej się nie dało chyba. No dobra, trudno. Będzie boleć. Uwaga. A, zajął mi ten. A to tam jest ten Gladius Tytanów. On się tam bawi koło. A to tutaj.